Poniedziałek, dwudziestego pierwszego marca, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Dziś pierwszy dzień kalendarzowej wiosny. Za co lubią ją piotrkowianie? I czy wiosną lubią pojeździć na hulajnodze? O tym powiemy dziś w informacjach piotrkowskich. Poza tym zobaczymy, w jakich placówkach postawiono na zmiany. Wiosna, cieplejszy wieje wiatr, wiosna, znów nam ubyło lat, śpiewali niegdyś skaldowie. Dziś pewnie wielu z nas jeszcze tę piosenkę nuci, zwłaszcza dziś, bo dwudziestego pierwszego marca to pierwszy dzień tej lubianej pory roku, której z tęsknotą wyczekujemy po długiej zimie. Promienie słońca, dłuższy dzień, śpiew ptaków, coraz więcej spacerowiczów i budzące się do życia krokusy. Jednym słowem wiosna. Ale czy jej poprzedniczka powiedziała już ostatnie słowo, jak prognozują piotrkowianie? Czy zima już postawiła kropkę?
Postawiła, na pewno. Na pewno postawiła kropkę i już będzie po zimie.
Nie, na pewno nie.
Przypuszcza pan, że jeszcze powróci?
A jeszcze będą przymrozki na pewno. Nie wiem, czy śniegu się też nie należy spodziewać.
Chyba jeszcze nie.
Dlaczego pani tak uważa?
No bo tak mi się wydaje, że jeszcze trochę będzie zimno.
Raczej tak. Jak się tak wyjrzy na balkon trzeciego piętra, no to już ładnie.
Już zima nie powróci.
Raczej nie.
A za co pani najbardziej lubi wiosnę?
No za to, że jest ciepło, za to, że dzień dłuższy, za to, że kwiaty kwitną.
Za to, że jest już ciepło, jest słońce, można się trochę opalać, nie chodzić trzeba już w tych grubych kurtkach, które są tak uciążliwe.
Za energię. Zdecydowanie za energię, za taki świeży powiew życia. Za to.
dwudziestego pierwszego marca to nie tylko pierwszy dzień kalendarzowej wiosny, to także dzień Wagarowicza. Dziś na ulicach miasta w godzinach przedpołudniowych widać było tych, którym ten dzień kojarzy się z zagubieniem drogi prowadzącej do szkoły. A jak wiosenny dzień Laby wspominają nieco starsi piotrkowianie?
Pamiętam wagary, że się nie szło do szkoły, tylko się szło na papieroska gdzieś tam do parku. <laughs> Takie wagary były.
Zdarzyło się nieraz, ale to było dawno i nieprawda.
Ale gdzie się chodziło na wagary?
Ej, no jeszcze jak była Hawana, to te pamiętne schody, to tam chodziło się na hamburgera, na stację P K P.
Chodziło się nad rzekę, do lasu.
i tak dalej.
Fajnie się wspomina ten dzień?
No na pewno.
Chodził pan na wagary?
Jasne.
Gdzie się chodziło?
To do parku, do lasu czasem.
Ale to już zamierzchłe czasy. Pamiętam i właśnie podziwiałam przed chwileczką młodzież, że chyba dzisiaj rzeczywiście świętuje.
Mniej optymistyczną stroną nadejścia wiosny jest zmiana czasu z zimowego na letni, a ta nastąpi już w najbliższy weekend. W nocy z soboty na niedzielę będziemy musieli przestawić wskazówki o jedną godzinę do przodu, z drugiej na trzecią. A co za tym idzie, będziemy spać godzinę krócej. Na szczęście to tylko jedna noc. A jeśli wiosna, to może zmiana transportu. Są wygodne, szybkie i przede wszystkim ekologiczne. Mogą być dobrą alternatywą dla aut, zwłaszcza przy dzisiejszych cenach paliw. Od kilku dni po zimowym serwisie znów hulajnogi elektryczne, bo o nich mowa, pojawiły się na ulicach Piotrkowa. Dziewiętnastoletniego Mateusza na hulajnodze mknącego przez miasto można spotkać bardzo często. Dlatego przesiadka na ten ekopojazd po zimowej przerwie sprawiła wiele radości.
Cieszę się, bo teraz to jest bardzo fajna alternatywa przy tak wysokich cenach paliw. Mimo że niedawno zdałem prawo jazdy, to właśnie częściej teraz wybieram hulajnogę.
Możliwość korzystania z hulajnóg cieszy nie tylko Mateusza. Hulajnogi zadomowiły się w mieście na dobre, bo piotrkowianie chcą z nich korzystać, o czym świadczy liczba przejechanych kilometrów.
Forma no, przyjęła się, mamy nadzieję, że z roku na rok będzie coraz, coraz bardziej rozpowszechniana. Jeżeli chodzi o statystyki, no to mogę powiedzieć, że Piotrków zrobił ponad siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, co oznacza, że prawie że dwukrotnie okrążył świat, więc bardzo fajnie, no, można powiedzieć, że rozwija się i, hula, i ten sposób komunikacji przypadł do gustu.
Hulajnogi obsługiwane są za pomocą aplikacji w telefonie. Wiadomo więc, z jakiego punktu można ją wypożyczyć i czy odstawiamy ją w miejscu tak zwanej strefy. W tym sezonie do dyspozycji piotrkowian jest blisko sześćdziesiąt hulajnóg, ale w planach jest zwiększenie floty. Koszt jazdy to dwa pięćdziesiąt na start i pięćdziesiąt dziewięć groszy za minutę, choć uwaga piotrkowianie, ceny mogą wzrosnąć.
Zastanawiamy się mocno, co zrobić, ponieważ te ceny galopują bardzo mocno. W tym momencie zostawiliśmy jeszcze ceny tak, jak były, ale na pewno nie wykluczamy, że one się będą po prostu zmieniały, ponieważ świat, w którym żyliśmy jeszcze trzy tygodnie temu, a dzisiaj jednak jest inny, więc widać mocno tą inflację, wzrosty cen wszędzie, już o kosztach różnego rodzaju transportu nie, nie, nie wspominamy. Energia, gaz, ropa, to wszystko poszło w górę, na pewno będzie miało to wpływ przez wymiar ekonomiczny też obsługi tych pojazdów, floty, czy też naszych magazynów i ładowania pojazdów elektrycznych, więc No niestety mogę powiedzieć, że możemy się ewentualnie spodziewać wzrostu cen.
Na razie ceny bez zmian, ale od niedawna zmieniły się przepisy. Poruszający się hulajnogą elektryczną, wszędzie gdzie to możliwe, powinni korzystać ze ścieżek rowerowych. Gdy nie jest to możliwe, mogą poruszać się jezdnią, jeśli dozwolona prędkość ruchu na niej nie przekracza trzydziestu kilometrów na godzinę. Jeżeli ten limit jest wyższy, kierujący muszą korzystać z chodnika, gdzie powinni się poruszać z prędkością zbliżoną do prędkości pieszego i zawsze mu ustępować. No i przede wszystkim należy pamiętać, hulajnogi nie można zostawić byle jak i byle gdzie. Za to również grozi mandat. Termomodernizacja praktycznych pracowni zawodu przy Zespole Szkół Ponadpodstawowych i Placówek Opiekuńczo-Wychowawczych numer trzy rozpoczęła się w styczniu. Prace są zaawansowane i już niedługo wyremontowanym budynkiem będą cieszyć się zarówno uczniowie, jak i nauczyciele. Na budynku pracowni zawodowych budowlanki wykonana została już izolacja ścian oraz została założona opaska odwadniająca. Wymienione zostały także drzwi oraz częściowo stolarka okienna. Aby zapobiec utracie ciepła, remont przechodzi także dach budynku. Zrywana jest stara papa, a dach będzie odpowiednio docieplony. Wszystkie te prace remontowe pozwolą na zmniejszenie strat ciepła i poprawią komfort pracy.
To zdecydowanie lepsze warunki pracy dla instruktorów, dla nauczycieli, ale również dobre warunki do nauki i dobra oferta, zwłaszcza w zawodach, które dzisiaj cieszą się, z czego się trzeba cieszyć, znów dużą popularnością.
Odnowione zostały także kraty okienne, a wokół całego budynku ułożona będzie kostka brukowa, z której wykonane będą także schody przy głównym wejściu do budynku warsztatów.
Termomodernizacja no już w tej chwili nastąpiła i jeszcze chwila i będzie nie tylko oko cieszyło, ale przede wszystkim będziemy zadowoleni z pięknego budynku na terenie naszego zespołu.
Remont objął także roboty elektryczne na zewnątrz budynku. Koszt inwestycji to blisko milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zakończenie prac planowane jest na maj tego roku. Zmiany, zmiany. Te też dotyczą poradni przy Szpitalu Wojewódzkim imienia Mikołaja Kopernika, a dokładnie poradni zdrowia psychicznego. Od kilku dni pacjenci przyjmowani są w nowych pomieszczeniach zlokalizowanych na parterze budynku przychodni. Większa, bardziej przestronna i cicha, takie jest nowe lokum poradni zdrowia psychicznego. Łatwo tu trafić, bo poradnia usytuowana jest na parterze tuż obok wind, co nie jest bez znaczenia dla leczących się tu pacjentów.
Zdarzały się przypadki, że pacjenci, którzy przybywali do naszej poradni, mieli problemy z przejechaniem windą, ponieważ ich problemy, które wymagały terapii w naszej poradni zdrowia psychicznego, powodowały, że personel musiał z nimi tą windą jeździć, ponieważ albo sobie nie potrafili poradzić, ewentualnie mieli Różnego rodzaju fobie przed jazdą windą. Teraz się to zmieni, ponieważ nie trzeba tą windą na górę wjeżdżać. Jest to wszystko na dole. Wystarczy pokonać trzy schodki w wejściu do naszej rejestracji i już można się w tej poradni znaleźć.
Teraz w komfortowych i co najważniejsze intymnych warunkach można poczekać na wizytę. Jest tu poczekalnia, rejestracja i gabinety. Zmiany usytuowania i wyglądu poradni podyktowane były potrzebami pacjentów. Odpowiednie warunki, a przede wszystkim spokój i cisza sprzyjają terapii i zdrowieniu. Bez nich nie rozpocznie i nie zakończy się żadna budowa. Bez geodety nie powstanie też żadna mapa. Dziś mierniczy ziemscy mają swój dzień. Dzień geodety zorganizowali dziś uczniowie i nauczyciele z zespołu szkół ponadpodstawowych i placówek opiekuńczo-wychowawczych numer trzy. Ta placówka od lat kształci geodetów, fachowców tak potrzebnych w budownictwie.
Geodeta jako pierwszy wchodzi na inwestycje, wykonując mapy. Później, gdy sporządzony jest projekt, przystępuje do wytyczania budynków i wszelkiego rodzaju innych obiektów. A i ostatni schodzi, ponieważ wszystkie budynki, urządzenia podziemne i tak dalej musi zamierzyć i wnieść na mapę. Więc geodeta pierwszy wchodzi i ostatni schodzi z budowy.
Podczas Dnia Geodety w budowlance można było poznać tajniki tego zawodu oraz zapoznać się z wykorzystywanym na co dzień sprzętem.
Co tam widać?
E, widać e, blisko drzewa. Ba- gałązki bardzo blisko wszystko widać.
Myśli pani, że geodeta to ciekawy zawód?
Tak, myślę, że tak.
Zawód geodety to ciekawe zajęcie, mówili uczniowie klasy geodezyjnej swoim młodszym kolegom. Ciekawy, ale trudny.
Dużo matematyki na pewno, e, ale czy trudny, no nie wiem. No. No matematyka przede wszystkim. Jak ktoś nie rozumie matematyki, to, to ciężko jest.
Podczas świętowania Dnia Geodety przygotowano też konkursy, takie z przymrużeniem oka, jak slalom z niwelatorem. W ubiegłym tygodniu odbyło się pierwsze spotkanie z cyklu Poznajmy się. Wykład inauguracyjny dotyczył kształtowania się państwowości ukraińskiej. Przed nami kolejny wykład, który poprowadzi pełnomocnik rektora do spraw filii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, doktor habilitowany Jacek Bonarek.
Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie na kolejny wykład poświęcony historii, tradycji i kulturze ukraińskiej. Tym razem wykład będzie o początkach narodu ukraińskiego, trudnych, burzliwych początkach. Wykład odbędzie się w najbliższą środę o godzinie siedemnastej w Muzeum w Piotrkowie Trybunalskim. Bardzo serdecznie zapraszam.
Zdjęcia to medium, dzięki któremu Marek Leszczyński zapisywał stan emocjonalny, który towarzyszył artyście w okresie pandemicznego odosobnienia. Efekt to zbiór fotografii zatytułowanych Abak rozważania. Wernisaż wystawy odbył się w miniony piątek w Galerii Ośrodka Działań Artystycznych przy ulicy Sieradzkiej.
Abak rozważania to cykl fotografii przedstawiających las, które powstały w okresie od marca do czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. To czas początku pandemii, kiedy to zostaliśmy zamknięci w domach, ale także obowiązywał zakaz wstępu do lasów. Jak podkreślił fotografik, decyzja ta dla niego była irracjonalna, a swoje rozważania na ten temat towarzyszące mu w tym okresie przedstawił na zdjęciach.
Przyszła mi pewna myśl do głowy, że można byłoby ten stan ducha, w jaki wówczas popadłem, uwiecznić na fotografii. Sama wystawa tych prac to jest jakby dokumentacja mojej osobistej rozmowy z takim pięknym tworem, jakim jest las. Jest to najbogatszy ekosystem na naszej planecie, z którym można dyskutować, rozmawiać i najważniejsze, nie słuchać sprzeciwów.
Las na zdjęciach Marka Leszczyńskiego to nie tylko statyczna fotografia. Dzięki autorskiej technice, jak podkreśla fotografik, udało mu się osiągnąć ciekawe efekty, dzięki którym na pewne zdjęcia spojrzeć można jak na impresjonistyczne dzieła. To zdjęcia, na których dzieje się znacznie więcej niż na tradycyjnej fotografii.
Czasami niektórych, moim zdaniem, zdjęć nie da się oglądać dłużej niż dziesięć sekund, ponieważ od tego martwego ruchu bolą oczy. I wydaje mi się, że nawet, nawet efekt, który uzyskałem na, na tych fotografiach, nawet przerósł moje oczekiwania. Uważam to za bardzo ciekawe, za, za bardzo ciekawy eksperyment.
Wystawa będzie prezentowana do dziesiątego kwietnia. Przez cały ten czas zdjęcia będzie można nie tylko oglądać, ale także kupić wybraną fotografię. Dochód ze sprzedaży prac artysta przeznaczy na pomoc objętej wojną Ukrainie. Moje kartonowe odloty, czyli wystawę modeli samolotów Mariusza Gortyńskiego, można jeszcze oglądać w Mediatece osiemsetlecia, a okazją do spotkania się z twórcą był finisaż wystawy, który odbył się w sobotę. Są samoloty bojowe, śmigłowce i prawdziwe militarne klasyki. Wystawa Moje kartonowe odloty to prawdziwa podróż do historii lotnictwa, bo obejrzeć możemy tu ponad trzydzieści modeli samolotów. Choć są bardzo małe, to widać w nich dbałość o każdy najmniejszy szczegół. Mariusz Gortyński, jak na lekarza przystało, wykonał je z chirurgiczną precyzją. Na dopracowanie modelu Karasia pasjonat poświęcił blisko trzy lata.
Potrzeba skupienia się przy budowie takiego modelu no, działa, że tak powiem, oczyszczająco na głowę, bo to trzeba wszystkie swoje problemy zostawić za drzwiami i dopiero można siadać do, do robienia takich rzeczy, które wymagają, no, jakby nie było, sporej precyzji.
Prezentowane na wystawie mini samoloty to tylko część kolekcji Mariusza Gortyńskiego, perełki, którymi modelarz chciał się pochwalić.
Ich liczba jednak cały czas się powiększa, bo pan Mariusz modele skleja nieustannie.
W tej chwili też sklejam model, to jest model samolotu z drugiej wojny światowej. To jest znany, mam nadzieję, samolot Spitfire, który jest w barwach dywizjonu trzysta trzy i dokładnie dowódcy dywizjonu trzysta trzy, majora Zumbacha.
Choć w sobotę odbył się finisaż, to wystawę jeszcze można oglądać. Moje kartonowe odloty dostępne dla zwiedzających będą do końca marca. Dziś w informacjach to już wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Życzę udanego wiosennego już tygodnia. Do widzenia.